Dla Marcina Somiczaka, miłośnika pojazdów mechanicznych powyżej jeden i pół tony, piosenka pod tytułem Jadę, jadę ciężarówką zespołu Pierścień. Jedziesz, jedziesz ciężarówką, ja wiem, ci obiera twarz. Masz na sobie czarne spodnie, a na brzuchu czarny pas. Wiem, że świat, że auto z boku, nikt dziś z tobą nie ma szans. I wstrząs się na słońcu felgi, o jak szybko biegnie czas.
No, rok szkolny był niezwykle ciekawy. Ja ze swej strony to muszę podkreślić, że no, szczególnie takim ważnym wydarzeniem dla mnie osobiście to była, był wyjazd na Syberię, chociaż to nie tutaj w szkole, ale po prostu udział w delegacji, która odwiedziła właśnie Usole Syberyjskie. Dostarczyło to nam niezwykłych wzruszeń, przeżyć. Przewartościowaliśmy pewne sprawy, między innymi swoje podejście do Rosji, do nauczania tamtejszego, występów artystycznych, bo mówię, musieliśmy pokonać pewne stereotypy, które nam Polakom towarzyszą. No poza tym oczywiście występy artystyczne, zespoły artystyczne, piękne stroje. Będę się starała teraz w tej kadencji pracować, żeby u nas również odnowić czy ożywić ducha takiego artystycznego w szkole. No, kolejna rzecz to wizyta Litwinów i też patriotyzm, miłość do ojczyzny. To też możemy się wiele uczyć od Polaków na obczyźnie i wspaniałe serca, wielka kultura. No i takie, nie spodziewałam się, że takie wzruszające będzie to spotkanie. Myślę, że będziemy nadal podtrzymywać. Już tu panie nasze chcą się wybrać na kolejną wycieczkę do Wilna, żeby jak największa grupa naszej młodzieży się wybrała. No dla mnie no to też konkurs na dyrektora to też był takim przeżyciem, no emocjonującym bardzo, no ale zakończyło się wszystko pomyślnie, no i myślę, że zostałam obdarzona zaufaniem i postaram się pracować, żeby jak najlepiej nasza szkoła wypadała w różnych no, rankingach, ale to nie zawsze, ale przede wszystkim to, żeby była właśnie dobra atmosfera wychowawcza, opiekuńcza, żeby się uczniowie dobrze w szkole u nas czuli, no i rodzice byli z nas jak najbardziej zadowoleni. Myślę, że pewnym też, no, nawet sukcesem sporym, nawet może, jest dla nas też wynik egzaminów w gimnazjum, bo jak na waszym rankingu przeczytałam, bo takich dogłębnych analiz jeszcze nie robiliśmy, no ale dostaliśmy też wyniki do szkoły, to mamy czternaste miejsce w powiecie, nawet panie patrzyły, że w powiecie ziemskim z języka polskiego jesteśmy na trzecim miejscu po Oblęgorku i jakiejś innej miejscowości. No chciałabym, żeby te wyniki może, żeby już, jeśli się nie uda lepszych, ale żeby nie gorsze, bo My się musimy też na takim poziomie, żeby chociaż się zachowały, bo musimy się też liczyć z pewnymi ograniczeniami, że są to małe u nas, że jest mało dzieci, że czasami ci najlepsi idą nawet do Kielc, ale myślę, że ci, co u nas zostali, to nie żałują i nie mają się czego wstydzić. Ja również dziękuję, bardzo mi miło było, tym bardziej, że właśnie ruszyłam was również i będę was zawsze bardzo miło wspominać.
Na nikogo nie czeka, hej Kubusiu łaskawy, zabierz nas do Warszawy, jedzie pociąg.
Ten rok przebiegł szczęśliwie. Teraz również na wrzesień, właśnie wczoraj już wstępną rozmowę odbyłam, będę jeszcze rozmawiała z panem wójtem, bo tu chodzi o noclegi dla trzech osób. Będziemy z taką międzynarodową grupą, i z, bo to w ramach Ministerstwa Edukacji Narodowej ta współpraca jest, przyjmować wolontariuszy, chcemy przyjąć, to będą z Azji i z Ameryki Południowej, żeby uczniowie tutaj w takich małych środowiskach uczyli się pokonywania barier, ograniczeń i pokonywania takich po prostu fobii przed cudzoziemcami, zwłaszcza jeśli różni nas kultura, religia czy kolor skóry. To właśnie studenci z wolontariatu, wcześniej to w wielkich miastach gościli, a teraz również chcą zawitać do Kielc, ale i do mniejszych miejscowości w okolicach Kielc. Między innymi słyszałam, że do Zagnańska, ale też chcemy, żeby nasza szkoła w tym projekcie wzięła udział. My tylko musimy zapewnić im posiłek, to myślę, że z tym nie będzie problemu i oczywiście noclegi.
Powodzenia w szkole.